Nie dam rady, tego jest zbyt dużo. Nawet myślami trudno to ogarnąć. Mam do ciebie pytanie. Czy można zjeść słonia? Na pierwszy rzut oka wydaje się to niemożliwe. A jednak jest. Ale jak? To proste. Po kawałku. Przecież na raz to faktycznie się nie da. Gdy patrzysz więc na problem, który cię przerasta, podziel go na małe części i poradzisz sobie z nim, choćby był wielki jak słoń. To wezwanie do systematyczności. Przykłady. Stoisz na progu nowych studiów. Jak można się tego wszystkiego nauczyć? I znowu. Po trochu. Ważne, by nie dopuszczać do piętrzenia się zaległości, bo później stanąwszy przed koniecznością zrobienia wszystkiego na raz, można faktycznie nie podołać. Spodobał mi się przykład, który kiedyś spotkałem w jakiejś książce. Trzeba zacząć od jednej rzeczy, a wtedy ogrom całego procesu, chociażby był bardzo obszerny czy zawiły, nie będzie dla nas tak straszny. Trzeba po prostu zrobić jeden właściwy krok. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć i zaplanować, zanim zaczniemy to realizować. Ruszając samochodem w daleką trasę nocą, także nie widzisz jej w całości. Widzisz tylko kilkadziesiąt metrów przed sobą, gdyż tylko tyle są w stanie oświetlić reflektory twojego samochodu. A pomimo to jesteś w stanie w ten sposób przemierzyć setki kilometrów. Jest takie powiedzenie, że najtrudniej zacząć. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim innych zrobisz sto, śpiewa Anna Jantar. Wprawdzie w tej piosence to jest w kontekście miłości, ale to także bardzo dobrze pasuje do tego tematu. Sam pewnie niejednokrotnie doświadczyłeś tego, że zwlekasz do ostatniej chwili z czymś, co wydaje się trudne w jakimkolwiek kontekście. Ale gdy uda się przemóc tę niechęć, to potem idzie już coraz łatwiej. Ja dzisiaj miałem takie zmaganie ze sobą, zanim się wziąłem za to nagrywanie. No i idzie coraz łatwiej. I ty tak samo poradzisz sobie ze wszystkim. Wystarczy skupić się na obecnej chwili, zamiast wybiegać myślami w przyszłość. Rób to, co do ciebie teraz należy. Potrzeba mądrości, by zmieniać to, co się da zmienić, zaakceptować to, czego się zmienić nie da i mieć mądrość, by umieć odróżniać jedno od drugiego.
Życie każdemu człowiekowi przygotowuje różne niespodzianki. Niestety nie wszystkie są dla nas dobre. Nie wiem, co ciebie spotyka, ale z pewnością z czymś się borykasz. Może trudności rodzinne, może brak pracy, może choroba. Czytałem niedawno opowieść pewnej kobiety, która wiele w życiu się nacierpiała. A gdy zaczęło już jej się jakoś układać, zachorowała na raka. W pewnym momencie zrozumiała, że traci czas na rozpamiętywanie swego cierpienia, że liczy w pamięci wszystkie te dni, w których źle się czuła, albo poddaje się lękowi przed przyszłością, przed kolejną dawką chemioterapii, efektami ubocznymi i tak dalej. Czuła, że traci czas, którego szkoda było marnować, zwłaszcza w tak niepewnej sytuacji. Aby przerwać to rozerwanie pomiędzy dobrymi i złymi chwilami, które były w przeszłości, a dobrymi i złymi, które mogą nadejść, postanowiła skupić się na tych, które dokonują się w tym właśnie momencie. Pomyśl, czy to nie jest prawdą, że żyjąc przeszłością lub przyszłością, nie masz czasu na to, aby żyć teraźniejszością? Wydaje się logiczne. Przyzwyczajenia odnośnie wspomnień i planów natrętnie atakowały tę kobietę. Musiała się bardzo natrudzić, by zignorować wszelkie inne dni w kalendarzu oprócz bieżącego. Pomocne w tym może być witanie każdego nowego dnia słowami Psalmu sto osiemnastego. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Wiesz, po co zakłada się koniom klapki przy oczach? Po to, aby widziały tylko drogę przed sobą. Wtedy nic ich nie rozprasza. Może i my powinniśmy sprawić sobie takie klapki, które odcinałyby nam widok tego, co przeszłe i tego, co przyszłe, by móc zająć się tym, co, co teraźniejsze i cieszyć się tym. Jestem przekonany, że jest w tym wielka mądrość. A ty? Jak myślisz?